Mad Dogs Gdynia, Fight Club. Pan za pancem, Mad Dogs Gdynia, ostro dzisiaj walczę. Pan za pancem, Mad Dogs Gdynia, ostro dzisiaj walczę. Pan za pancem, Mad Dogs Gdynia, ostro dzisiaj walczę. Ja zwyciężam, ty przegrany już na starcie. Zapada dla ciebie zmrok, gdy dla mnie staje świt. Kolejny krok do wiktorii. Mad Dogs Gdynia, Fight Club, ciągle niepokorni, zwycięstwa głodni. Na ringu swobodni jak ryba w wodzie, czego nie można powiedzieć o tobie. Yeah! Urodzeni gladiatorzy, Spartanie, ha! Krystaliczna siła i duma, która nie przemija. Wzburzeni, niepokorni jak Posejdon, z trójzębem w dłoni. Zawsze gotowi, skoncentrowani. Pięści ze stali, cios jak dynamit, nigdy się nie cofamy. Jeden za drugim obstawiamy, walkę we krwi mamy. Walkę we krwi mamy. Pan za pancem, Mad Dogs Gdynia, ostro dzisiaj walczę. Pan za pancem, Mad Dogs Gdynia, ostro dzisiaj walczę. Pan za pancem, Mad Dogs Gdynia, Fight Club, ostro dzisiaj walczę. Z tarczą w ręku, nigdy nie na tarczy, dopóki sił nam starczy. Legenda w bólu rodzi się. Poznaj Mad Dogs ekipę. Nie szanujesz mnie? Nie szanuję cię, z siłą tornado. Jak wydmuszkę zmiażdżę cię, 1000 stopni krew gotuje się. Nie boję się, nie cofnę się, wściekłe psy, lepiej schowaj się, bo nadchodzą prawdziwi wojownicy, fajterzy. Nie rzucaj ręcznika, to niepotrzebne mi. Żyć i umrzeć fale, powtarzaj sobie stale. Do celu dotrwale.
Wszystkich licznie zgromadzonych tu Państwa na zawody MMA i karate, które odbędą się w Pucku dnia 9 września. Dobrze mówię, Jacek?
9 września w niedzielę, tak jest od godziny 15.
Będzie dużo, dużo fajnej zabawy. Przynieście swoje dzieci, kochajcie sąsiadów i peace and love. Przyjdźcie wszyscy.
Tak jest, dziękujemy.
Witam Państwa, Bartosz Chyrek, klub MMA Mad Dogs Gdynia. Jest mi bardzo miło powitać po raz kolejny tutaj Państwa u nas w naszym klubie. Wakacje się skończyły, a my nie odpuszczamy, dalej ćwiczymy, dalej planujemy następne starty, następne zawody i zawodowe walki. Obecnie jesteśmy na etapie przygotowywania bardzo fajnej imprezy, która odbędzie się w Pucku. Będzie to rodzinny festyn karate dla dzieci oraz turniej o Puchar Burmistrza w MMA i K1 Rules. Odbędzie się to 9 września. Sam festyn zaczyna się już o godzinie 11. Oczywiście zapraszam wszystkich Państwa, zapraszam Natomiast na turniej na godzinę 15 na Zielonej Plaży w Pucku. I to jeśli chodzi o najbliższe plany. Jeśli chodzi o treningi, no to nic się nie zmienia, dalej ostro ćwiczymy. Planujemy do końca tego roku wystartować w 6 zawodach. Jeśli chodzi o cykl przygotowań, to planujemy wprowadzić nowe zajęcia z brazylijskiego jiu-jitsu. Planujemy wprowadzić kilka dodatkowych zajęć kickboxingu. Jest również w planach stworzenie grupy Muay Thai dla kobiet. Oczywiście zapraszam wszystkie panie. Na pewno informacje na ten temat pojawią się wkrótce. Wiem, że jest na to zapotrzebowanie i często panie pytają się o zajęcia. Nie ma co się wstydzić, proszę, proszę przeglądać naszą stronę internetową, nasz profil na Facebooku, na pewno wkrótce ta informacja się pojawi. No jest to na pewno fajna rzecz, bardzo fajnie można zgubić kilka kalorii, poczuć się pewnie, super sprawa dla pań. Natomiast jeśli chodzi o grupę karate, no to też trwa nowy nabór do najmłodszej grupy dzieciaczków już od 5 lat. Zapraszamy młodych szkrabów do tego, żeby przyszły do nas na trening i zaczęły bawić się, no bo tak naprawdę na początku to jest zabawa i to fajna zabawa, bawić się w karate. Jeśli chodzi o nabór do MMA, to jak najbardziej zapraszam wszystkich. Grupa dla młodzieży 14-16 lat dalej i dalej istnieje. We wtorki, czwartki i piątki na godzinę 18 zapraszam serdecznie młodzież, która chciałaby spróbować treningów MMA tutaj do naszego klubu na ulicy Uczniowskiej. Jeszcze raz zapraszam serdecznie na organizowany przez nas 9 września turniej o Puchar Burmistrza w MMA i w K1. Będzie to naprawdę bardzo fajna impreza, w fajnej scenerii nad Zatoką Gdańską, nad całym morzem na Zielonej Plaży.